Mamy powrót Odin Valhalla Rising od Kakao Games. Już wam pokazywałem tego Odyna. To jest mobilka, widzowie, z trailerami, na które niektórzy mogą się nabrać. Otwarty świat bez granic. Piękne smoki. Large scale battles. O, nawet pokazują. <laughs> Wygląda trochę jak Throne Liberty. Ale już widać, że to jest rodzaj jakiegoś bardzo statycznego kombatu. Popatrzcie tylko na te postacie, nie? Może wzięli sobie tylko jakieś boty, żeby klepały i tyle, ale nikt się tu nie rusza, nikt się tu nie rusza. No tam jest normalnie auto-hunting w tym Odin Valhalla Rising. Ja się zastanawiam, czy to nie powinno być jakieś karalne, żeby w ten sposób prezentować te gry człowieku. To tak jakbyś, nie wiem, prezentował szakszukę człowieku z jajami, z szczypioreczkiem, doprawioną, z eleganckim chlebem i ktoś kupuje, a tam sam pomidor jest. Żadnej szakszuki nie ma, żadnego chleba też nie ma, nic. No i takie. Jest tak perfidne. I wiecie, co jest najlepsze? Że ludzie na pewno się na to łapią. O kurde, ile tych filmików nam wrzucali. Lecimy. Large scale boss? Ło chłopie. Takiej częstotliwości to ja nawet nie mam na surowym AlterMMO. Seamless World. Jest niesamowite, nie? I chłopy już myślą, że drugie Throne Liberty wyjdzie. Już podhypowani. Ta, ludzie. Ta, no. Dziewice. Tak, no pięknie. Jestem ciekaw, czy chociaż chwilę rozgrywki pokażą w tym wszystkim. Takiej faktycznego kombatu z interfejsem. Jep, jep, jep. Ciekawe, czy to wszystko na autoplayu jest. Czy faktycznie coś wciskają. No, no, no. Zaraz po tym wszystkim znowu musimy gameplay odpalić, widzowie, wiecie? Żeby świadomość budować.
Dobra, wiecie co? To. Chciałem tylko klasy jeszcze zobaczyć. Jak klasy prezentują. Jak to wygląda. Aha, cyce. Okej. No wiadomo, że cyce mają być zaprezentowane. No i tu jakieś efekty, nie efekty. Dobra. Pokażcie tylko jakiegoś melasa może. A niech będzie berserker. I zaraz jeszcze przejdziemy do gameplayu faktycznego. Warrior, berserker. Widzisz, jak to jest przyklejone do tego moba. Jak postać po prostu biegnie jak po sznurku. Już wiesz, że jest coś nie tak. Cyk, cyk, cyk. Odin Valhalla Rising gameplay. I taki gameplay, który się pojawił, ja wiem, w tym miesiącu na przykład. 2 dni temu. Proszę bardzo, widzowie, tu mamy gameplay faktyczny. Ja bym sobie tu przeskoczył.
え、何？気をつけて。まだ傷が治り きってないのよ。
To jest niewyobrażalne, człowieku. To jest niewyobrażalne, nie?
すごい。こんなあっという間に。もしかして、あの新
No. Myślę, że wystarczy, co? Myślę, że wystarczy. Screen shake'a myślę, że można wyłączyć. It seems like it will be one of those fully automated games. O, jakiś sprytny koleżka się trafił, ty. Spostrzegawczy. Spostrzegawczy. Tyle.